Przekleństwem YouTube'a jest zawsze to, że jak zaczynasz ćwiczyć, są eksperci od ćwiczenia. Zaczynasz biegać, pojawiają się eksperci od biegania. Gotowanie, spacery, wychowywanie dzieci. Wszędzie są eksperci. Trzeba się z tym pogodzić. Ja się już pogodziłem. Szczotkę do czesania brody dostałem pod choinkę. Dzięki temu poczułem satysfakcję, jaką znają jedynie posiadacze koni. Znaczy mam na myśli te, co się na nich jeździ, zwierząt. Nie? I chodzi o wyczesywanie, a nie o na przykład jeżdżenie czy coś na nich. To inny rodzaj satysfakcji, myślę. Wczoraj widziałem pierwszego vloga, takiego z Londynu, którego Borys zmontował przy użyciu tej kamerki, to znaczy nagrań z tej kamerki i ze swojej. I moim zdaniem wyszło super. Wyjazdy na dwie kamery, rewelacja. Swoją drogą, wiem, że tu trochę dudni, to łazienka jest, echo jest, zresztą mówię tak, że od umywalki się dźwięk odbija, więc być może mam ładniejszy głos dzięki temu. Kupiłem sobie uchwyty różne, okazało się, że są do tej nowej kamerki. I będę miał uchwyt w samochodzie, żeby sobie zamontować. I to jest super sprawa, bo ta kamera ma stabilizację, można będzie nagrywać na przykład ulicę. No i będę mógł na siebie też kierować kamerkę i gadać i opowiadać podczas jazdy. Nie będę musiał tego trzymać ręką. Teraz trzymam ręką to. Nie jest... O, moje dziecko, moja córka poczuła się samotna, więc muszę lecieć. No ale same plusy, więc jestem podekscytowany trochę. Wiem, że ostatnio zacząłem takie jakieś timelapsy dokładać, jakieś przejścia do tego vloga, ale to tak w ramach w zasadzie pewnej ciągłości, bo nagrywam sobie coś, opowiadam historię, potem zostawiam kamerę, włączam timelapsa, robię swoje rzeczy, więc te timelapsy zachowują naturalną kolej wydarzeń. Tak, nie zawsze je robię, ale te... Chyba okej. No już idę, zęby muszę umyć, Boże! Hej, Oluś, co się awanturujesz? O co chodzi, no? 5 minut mnie nie było. Gdzie tam? Nie wolno tam wchodzić, Ola! Oj, niedobrze. No i czego tam szukasz, myszko? Skarbów? Skarbów szukasz w takim miejscu tajemniczym? Ten płotek to jest super sprawa. Dzięki temu, ja wiem, że to wygląda trochę jak klatka być może. Ej, jaka zabawa. O Boże, jaki hałas. No więc tak, o. To wygląda trochę jak klatka być może dla niektórych, ale dzięki temu mogliśmy wytyczyć bezpieczną przestrzeń dla dziecka i dać mu pełną swobodę na tej przestrzeni, nie? Bo w normalnych warunkach cały czas trzeba za dzieckiem chodzić, sprawdzać, czy się gdzieś nie przewraca, czy nie dotyka czegoś. Ciężko w domu stworzyć takie warunki, żeby zawsze było bezpiecznie. Chociaż mamy takie skłonności i tak Tak w tym domu jest, że prędzej czy później będzie można wypuścić córkę gdzieś dalej i będzie wszystko okej. Ale jak na razie przez pierwszy rok większość czasu spędzała tutaj. I muszę przyznać, że bawiła się doskonale. Bardzo szybko nauczyła się chodzić, teraz musi nauczyć się mówić, a właściwie słuchać i najważniejsze polecenie to nie, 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 nie wolno. To jest pierwsza rzecz, jakiej rodzice muszą nauczyć dziecko, nie wolno. Czy to jest dobrze? Czy dzięki temu wychowujemy dzieci kreatywne? Moje życie nie jest przesadnie ekscytujące, więc się zastanawiam, jaki to może być materiał na vloga takiego długoterminowego. Może jakiś być. Wczoraj, wrzucając te wszystkie pliki do programu do montażu, odkryłem, że zarejestrowałem 40 minut w ciągu tam jednego dnia. 40 minut! To jest materiał na 10 vlogów. I tam niewiele się dzieje, proszę państwa, bo z reguły się poruszam z punktu A do punktu B albo bawię z dzieckiem. No już idę, no chciałem sobie obejrzeć. Hej, hej. No co się stało? No co się stało? No przecież siedziałem, no to... Chciałem sobie obejrzeć coś na YouTubie przez 5 minut. Mojej córce się wyraźnie to nie spodobało. No już, kochanie, no przepraszam, że cię zostawiłem. No przepraszam, przepraszam, no już. O, no tutaj byłem obok, no przy stole, no. O nie, rozpacz czarna. Nosek, nosek, nosek. Nosek, nosek. To już tak w ramach focha jest ten płacz. Ja ją znam już trochę, okej? W sensie od zawsze, znaczy jej od zawsze. Moje od roku z haczykiem. I nie muszę być jakiś aktywny w tej zabawie. Wystarczy, że tu jestem. I mogę siedzieć, mogłem tu oglądać sobie YouTube'a i nic by się nie stało. Ale tam zawołała mnie raz, zawołała mnie drugi raz i potem już tylko rozpacz pozostała. No do 3 razy sztuka, nie? Więc ja nie mam pretensji. Takie jest życie ojca, proszę się przygotować na to. Super pogoda się zrobiła, nie?
No.
W zasadzie padało przez ile? Przez tydzień? Półtora tygodnia?
A co?
Śnieg. No śnieg był przez tydzień, powiedzmy.
No, coś tam padało, ale to tak.
Zatem mieliśmy tydzień śniegu, to traktuję jako zimę i chyba się wiosna zaczyna. Jest tak słonecznie, że aż trawa się robi zielona.
Zauważyłaś, że w ogóle nasza trawa cały czas zielona jest? Po naszej stronie płotu trawa jest zieleńsza za tym. Jest takie powiedzenie, nie? Pobawiłem się z córką, trochę to trwało, położyłem ją spać i mam nadzieję, że zaśnie bez większych problemów, a ja mam okazję, żeby wreszcie trochę popracować. Korzystam z dostarczanego jedzenia w pudełkach i w zasadzie należałoby je włożyć do mikrofalówki i sprawa załatwiona, ale ja lubię jednak starą, dobrą patelnię, dorzucić trochę dodatkowych składników, żeby było smaczniej. No być może trochę bardziej kalorycznie, ale wszystko pod kontrolą. Swoją drogą zaraz przychodzą Adam z Ewą i przyprowadzają psa swojego, świeżo zakupionego, młodego. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak Ola zareaguje, ale ja przede wszystkim muszę zdążyć zjeść obiad, zanim oni przyjdą, bo potem zaraz, chwilę później zaczynam pracę i inaczej bym nie zdążył. Już otwieram, otwieram, otwieram. Dzień dobry. Cześć.
A, w takim pudełku.
W takim pudełku, cześć Remik.
Paweł. Hej Ewa.
Hej Aga, dzień dobry.
Cześć, cześć.
Hej.
Oj. Cześć.
Wozimy go w takim cargo.
O,
Uwaga, bo od razu rzuca się do gardła.
Będzie... O, to jest pies morderca.
Nie,
Nie, gdzie tam?
ale to dobrze, to będzie można jakby mieć kontrolę środowiskową, nie?
nie mówię. Chodź Bekon, pokaż się.
Co to znaczy?
No jak Ola się będzie bała czy coś.
On ma tutaj normalnie, zobacz, taką miskę.
Nie, nie. Tak.
O, jaki ty jesteś przystojny pies, to po prostu nie do wiary.
No, tam trzeba zobaczyć. Ale on jest śliczny. O Boże.